Witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj mam coś dla miłośników roślin. W końcu mamy 2022, więc nowy rok, nowe rośliny. Ostatnio po moim urlopie niektóre rośliny nie czują się za dobrze, więc na poprawę humoru musiałam sobie kupić kilka nowych. Oczywiście lubię się nimi dzielić i Wam je pokazywać. Mam kilka ciekawych. Na pewno jedna jest bardzo wyjątkowa, która w życiu mi się nie śniła, że będę ją mieć, ale to może zostawię ją na koniec. Także co? Zaczynamy! Pierwszą rzeczą, która będzie, jest to Alocasia Black Velvet. Była już bardzo długo na mojej liście marzeń i ostatnio jak ją zobaczyłam w sklepie, to oczywiście muszę ją mieć, a powiem szczerze, że sporo roślin jest bardzo dostępnych i bardzo w przystępnych cenach, więc bardzo fajnie. <laughs> Zobaczymy, jak ona się będzie u mnie zachowywać. Na razie jest ok, odpukać. Liście ma przepiękne. W kamerze wygląda jak taka butelkowa zieleń. Od spodu są takie bordowe. I co? A na żywo jest taka naprawdę mega czarna. Więc jest przepiękna. Tfu, tfu, tfu. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Następną rośliną jest to mega śmieszne, wspaniałe coś. Nie wiem, jak to się nazywa. Podpiszę gdzieś tu na dole. Jest to roślina, która jest bardzo wrażliwa na dotyk. I ja ją przyniosłam z pokoju obok i ona się już zamknęła po prostu była przez przejście z pokoju do pokoju. Więc ona się tak po prostu fajnie zamyka. Ja muszę przestać ją dotykać, bo robię to po prostu za często, a nie chcę jej zabić. I jest to roślina Szymona. Bardzo mi się spodobała, właśnie zwłaszcza to, że to się zamyka. Więc mu powiedziałam, że ma sobie sam o nią dbać. Więc jak padnie, to jest jego wina. Tyle wiem o roślinie, co w sumie już nie pamiętam. Czasem nie pamiętam po prostu, jak się obchodzić z rośliną i często wchodzę znowu w Google i szukam i nie wiem, czy ona... Aha! Lubi chyba w mokro. Lubi mieć mokro albo wilgotno. Muszę ją chyba podlać, bo tutaj już osypują się liście. I na pewno nie przeżyje nam urlopu. Już to mówiłam ostatnio. Następną rośliną jest... To jest bla bla bla. To jest filodendron. Bardzo mi się podoba. Powiem szczerze, że to jest taki prosty kwiatek, ale łatwy w uprawie, ale po prostu robi wrażenie. Po prostu to, jaka kombinacja jest tych liści, jest wspaniałe. Jak on się nazywa? Często te rośliny są w Ikei. I już dawno, dawno miałam sobie kupić. Ale zawsze było takie, nie, może następnym razem, a to takie zwykłe, a to nic specjalnego. Ale zawsze jakoś tak rzucała mi się w oczy i Jak się masz? Babo, jak się masz? Tururu, tururu. To nie jest filodendron, tylko epipremium. Także jest piękne. Mam nadzieję, że się będzie rozwijać szybko na lato. Ja uwielbiam rośliny pnące. Mam taki plan, że po prostu sobie później zrobić takie, poucinać sobie szczepki i połączyć kilka kolorów. Tego Brazila, tego neona, te marble i po prostu, żeby to była taka jedna kombinacja różnych kolorów. Fajna, fajna sprawa. Następną jest moja księżniczka. Nie wiem, czemu tak na to nazywam, bo chyba to jest Hoya Kirmosa Queen. Nie wiem, nie chcę ściemniać. Ja szukałam nazwy w internecie, ale po prostu nie wiem, nie wiem. Ona jest tutaj biała, tu lekko żółta. Mam nadzieję, że wyjdzie różowa. Tu ma takie piękne wybarwienia. To jest niesamowite, że to jest różowe w ogóle. To jest zielone, to jest różowe. Znalazłam ją w takim u nas Garden Centrum. Za grosze dosłownie. I ja mówię, o nie, muszę ją mieć. Dosłownie ona kosztowała 10 euro. Wiem, że kiedyś hoje były bardzo drogie. Chyba jakieś tam niektóre odmiany. To jest moja druga hoja. Jedną miałam dawno, dawno, jak zaczynałam przygodę z roślinami. I wiecie co, jaka byłam głupia? Ja po prostu nawet nie poczytałam o niej. Ja poucinałam te badyle. Ja mówię, co tak odstaje, nie podoba mi się. Poucinałam te badyle, gdzie tak naprawdę ona najpierw je wypuszcza, a potem są te pędy. A, wypuszcza pęda i potem są liście, przepraszam. I ja to poucinałam, bo stwierdziłam, że to na pewno jej szkodzi i to na pewno ją obciąża. Co za mały głupek, po prostu. I ją zabiłam, przelewałam. Ona miała oj, padła mi szybko chyba w ciągu miesiąca. I ja się tak zraziłam, powiedziałam, że więcej nie chcę żadnej hoi i mi się w ogóle nie podobają. Tamta była całkowicie inna, może sobie gdzieś tutaj zdjęcia. Ale ta, no zobaczcie, jest cudowna. Ja nie mogę po prostu się na nią napatrzeć. Zobaczmy, jaka to jest hoja. Hoya white na pewno coś. White leaves. Tak, nie. Hoya Carnosa Crimson Queen. Boże, jaka nazwa. Hoya Carnosa Crimson Queen. Znalazłam na Etsy. Znalazłam na Etsy podobną o takiej nazwie, więc powiedzmy, że to jest ona. Ale znowuż tutaj jest White Leaves, więc też jest bardzo podobna.
Więc proszę napiszcie mi w komentarzu, co to jest za hoja, bo nie wiem. Okej, więc teraz czas na gwiazdę programu. Widzicie to? Teraz jest podobno pełno, pełno w Biedronce. Widziałam w Polsce jest jakiś szał na Philodendron Pink Princess. Ja mam bardzo malutką szczepkę, odmiankę. Ja mam bardzo malutką roślinkę. Ten liść jest nowy, więc czekam, aż będzie pół różowy, pół taki ciemny albo cały różowy. Nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że mi nie padnie. Podobno tego filodendrona się traktuje jak wszystkie filodendrony, czyli mała ilość... O, stary przyjechał. Właśnie to wiedziałam. A ja obiadu nie zrobiłam jeszcze. Zabiję mnie. <laughs> Nie żartuję. Więc podlewa się go tak jak zwykłego filodendrona, tylko chyba potrzebuje doświetlenia, ale uwaga. A zainwestowałam żarówki, więc ja doświetlam codziennie rośliny. O Jezu, jak się ciemno zrobiła. Doświetlam codziennie rośliny, więc liczę, że zaczną mi szybko rosnąć. Ale jestem po prostu tak zakochana. Chciałam sobie kupić jeszcze jedną, ale powiem Wam, że ona u nas była droższa. Widziałam, że w Polsce było tańsze. Ja dam za tą malutką szczepkę, powiedzmy szczepkę, za tą małego kwiatuszka, za tą małą roślinkę 10 euro, a w Polsce widziałam po 9 zł. 10? Like hello? Więc stwierdziłam, że poczekam, aż przyjdzie może nowa dostawa, bo tamte, co zostały, to były tylko dwie, dosłownie dwie. <laughs> Dwie i to jeszcze słabo wybarwione. Ta moja była najpiękniej wybarwiona. Po prostu ja nie mogę w to wierzyć, że ja mam taką roślinę, po prostu. A w sklepie mamy taką ogromną, piękną już za 170 euro, więc masakra. Rozpędziłam się, nie wiem, o czym mówiłam, więc jestem mega szczęściarą, że to mam. I teraz stwierdziłam, że jak będę jechać na urlop, to sobie kogoś załatwię. Zapłacę komuś, żeby po prostu podlewał mi rośliny i do nich doglądał, bo za każdym razem jakaś cierpi na tym, więc tak, nie mogę pozwolić, żeby moje rośliny mi padły, a zabrać ich też nie mogę na urlop. Także to są chyba 4 takie nowości. Czy coś jeszcze tak myślę? Chyba nie, chyba nie. Chyba na razie nie. Na razie robię sobie przerwę od nowych roślin. Tak mi się wydaje, tak. Ale niedługo są walentynki, więc zobaczymy. Także tym pięknym różowym akcentem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Pa!